Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie z tej strony Wojcieski i witam was w czwartym już odcinku Turmoila. Nie bez przedłużania żadnych tam wstępniaków, wstępniak był, ale bez żadnego tam pitolenia. Lecimy dalej. Ostatnio skończyliśmy właśnie na tej licytacji, co przegraliśmy oczywiście. Ale tak, teraz bym sobie przyjął troszkę inną taktyczkę, bo teraz bym bardziej chciał... Teraz bym chciał w sumie bardziej zagrać to tak w skupieniu, czyli bardziej bym chciał skupiska porobić. Uhuhu, ale gazik tutaj widzę. Piękniutki. Dobra. No come on, come on. No nie zmieści się nam. Dobra, to mogę powiększyć, to mogę powiększyć. Tu już mi nie sprzedawajcie, bo cena jest bardzo niska. Ale powiem tak, że ten gazik, co mamy, będzie go trzeba bardzo dobrze wykorzystać. Puścimy sobie jeszcze troszkę kretów. I dobra, przekminić teraz muszę to tak, że to zamkniemy. To zamkniemy i to będzie trzeba połączyć się tutaj. Czy oni dadzą radę to przetrzymać? Czy nie dadzą rady? Nie dadzą rady. Dobra. Ja bym podbił to troszkę. W tym momencie już.
W tym momencie też już bym to zaczął sprzedawać, zanim ten gaz nam totalnie wyparuje. No ale bardzo dobry ranik. 50 tysięcy. O, jeszcze tu był gaz. A, bardzo dużo gazu było na tej mapie, no. Ale oni też już zarabiają horrendalne pieniążki. Zobaczymy. To też myślałem nad tym miejscem, a nie widzicie, już wam pokażę. Też myślałem nad tym miejscem właśnie tutaj, żeby dać. Po lewo na dole, no ale mówi się trudno. No i Larry teraz, no pieniążki będzie zbierał. Będzie kurde zbierał te pieniądze. A 50% jeszcze nawet nie było. Nie, 50% jeszcze nie ma. No tutaj bym sobie troszkę przeoszczędził na tym. No, Larry kupi. A dobrze, nie jest źle. Będzie zmiana mapy, także oni będą więcej będą wydawać na ulepszenia. Nie. No i jest tragedia. Jest tragedia. Dobra. Jest naprawdę lipa. Jeszcze skała.
No powiem wam tak, że chyba to będzie jeden z najgorszych miejscówek do tej pory. No troszkę trzeba opierdzielić i będzie trzeba ładować w silosy i ładować w... No opierdziel. Troszkę sprzedajcie tego, co mamy. No ja nie mogę. Ten musiał teraz tutaj przykminić. A nie, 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 nie. No, halo! Matko Boska, Matko Boska. Najgorszy run w życiu. Najgorszy run w życiu. Tragedia. Po prostu tragedia. No, 6% udziałów. No nie no, ale masakra. Jak ja żem tam skopał, to strasznie. No, sorry, ja musiałem dać za to aż tyle, bo... Nie no. Możemy powiedzieć, że tamtego rana nie było, bo to naprawdę... Naprawdę totalna porażka, nie? Dobra, czy wy coś jeszcze tutaj ciekawego znajdziecie, czy nie? Dobra, kolega tutaj coś znalazł. Dobra, to powiększymy, to powiększymy.
To też sobie powiększy, ale czy coś jeszcze tu będzie? Dobra, wyślemy na zwiat troszkę. Troszkę tego powysyłamy. Tu jest gazik. Tu jest gazik, tu jest gazik. Dobra. Będzie trzeba jakoś pomyśleć, jak ten gaz rozegrać. Wydaje mi się, że będzie można pomyśleć... A, bez sensu to kupiłem. Dobra, będzie trzeba do lewej strony to dać. No, poczekajmy, aż cena się podbije. I teraz możemy. Chociaż no i tak to nie jest... No, bardzo słaba mapa. Znaczy, słaba mapa i tak wyciągnęliśmy więcej niż ostatnio, więc... Nie ma co płakać. Dobra. 5% udziałów. Jak to wygramy, to będziemy mieli... Dobra, niech ona kupuje. My po prostu się... My się odkujemy na kolejnej, nie? No, takiego pypyczka to też. I diamencik przy okazji.
No szukajcie mi tutaj jeszcze jakiegoś złoża. Dobra, tu jest jeszcze... A czy coś jeszcze więcej będzie? Czy tak średnio? Dobra, jest dużo gazu. No, opierdziemy tego troszkę. Dobra, tyle wystarczy. Choć może i nie, bo bym w sumie... No, opierdziel jeszcze tam. No zadupcać tam. Łe, łe. Nie, teraz coś mi w ogóle nie idzie. Teraz jest tragedia, tragedia. Dobra, zima. Lecimy z ostatnią mapką. No i 5%. Teraz mam szansę. Jest szansa teraz. Będę miał 41% i jakimś cudem będzie trzeba wykupić te 10%. Oni powydawali na te wszystkie ulepszenia teraz, więc nie będą nic teraz wydawali. I tu już się robi troszkę pod górkę.
Dobra. To kosztuje 60 koła. No dobra, kupimy to. Rozumiem, rozumiem, o co chodzi. No ho, ho. No, szukajcie dalej, szukajcie dalej. Dobra, za kafla. O! Dobra. Okej, coś tutaj tak średnio widzę, że <laughs> z ropą będzie. Dobra, popierdzielać musicie. A że gazu nie ma nigdzie? To aż jestem zdziwiony. To po co ja żem pokupował na gaz ulepszenia? No, wam powiem, że tak nie jest kolorowo teraz. Zero gazu. Dobra, opierdzielmy to tutaj po prostu za tą cenę i skończmy mapę. No, takie gaziki to takie... Tu będą dobre miejscówy. Okej, 4% udziałów. No i o 45 wtedy.
Dobra, jest 145. No zobaczymy, no teraz będzie trzeba po prostu kaskę trzymać, żeby jakimś cudem po prostu udało się wygrać, tak? O cholera, dobra. Dobra, teraz to tutaj będzie naprawdę bardzo dużo tu będzie ropy. Bardzo dużo. No, no właśnie. Damy full koni. Niech to rośnie. Ja żem teraz kopał. Dobra.
Jazda, jazda. Sprzedawać. Sprzedawać. 50 tysięcy. Dobra, może być. Może być, może być. Nie jest jakoś dobrze i tragedii też nie ma. 52. No gdzieś tu bym się spróbował strzelić. To tu. 5%. No nie oddadzą mi tych 5%, nie ma szans. No bo i oddadzą? Dobra, potrzebuję teraz tylko 1%. 1% potrzebuję. No to zobaczymy, ale teraz i tak będzie trzeba pozbierać bardzo dużo kasy, nie? No. Okej. To jest spora ilość. Gdzie tu jeszcze jest? Dawaj więcej tych kuni. No cholera. No tu będzie tego sporo. Tylko mnie dziwi jedna rzecz, że te krety nie znajdują gazu.
No bez gazu? No tu jest gaz, no ale teraz to, że tu jest gaz, no to tak średnio cokolwiek daje, bo on jest aktualnie w takim miejscu, no że no za zamknięcie tych raczej mi nic nie da, nie? No. Tylko 40 koła udało się stąd wyrwać. A oni już będą robili po 100 coś tysięcy, także no. Że to już nie będzie aż tak kolorowo. A na aukcji to nawet nic nam się nie uda ugrać, niestety. No, nie ma szans, nie ma szans. No dobra, tym miłym akcentem, że mamy 50% i idzie w miarę git. Zobaczymy, jak będzie to dalej. Oczywiście <laughs> może być tak, że nic nam nie będzie szło. Ale zobaczymy. A ja wam dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie, jeżeli to oglądaliście, i zapraszam was na streamki środa, piątek i niedzielę od 18 i na kolejny odcinek i kolejne serie. Trzymajcie się, pa pa.